Mamy dzisiaj osiemnastego marca. No i słuchajcie, idę sobie przez las, co chwilę świeże tropy. I teraz powiedzcie mi, czy to Fata Morgana, czy zrzut. Bo już dzisiaj raz na Fata Morgany się nabrałem. Ale tutaj wygląda mi to na zrzut, a jeszcze nie podchodziłem. Idziemy sprawdzić. Nie no, chyba zrzut. Tylko świeży czy zeszłoroczny? Zrzucik. I chyba świeży. Pokaż. Pokaż. Świeżutki. Świeżutki zrzucik. Elegancko. Wszędzie gówna. Wyłączyłem nagrywanie, żeby zrobić fotkę. Patrzę w lewo. Leży drugi. Trzy metry od tego. Ale tak się skupiłem na tamtym zrzucie i na nagrywaniu, że ten. No, że po prostu no nie zdążyłem się jeszcze rozejrzeć w koło. Dobra, podnosimy. Tutaj mamy dziesiątaczka fajnego. Kurde, jaki fajny zrzut. Młody byczek. Jaki elegancki zrzut, jaka fajna korona. Luks. Piękny. O, lewa tyczka. Ale świeżak. No czuć byczka, czuć byczka. No dzisiaj zrzucił. Ale parka. Tak sobie wygląda parka. Nie są ciężkie. Młody byczek. Kilo sto. Podejrzewam jeden zrzut. Ale bardzo się cieszę. Niezniszczone. Trochę jasne. Nie szkodzi. A dzisiaj jestem na wyprawie z braciakiem. Braciak jest ode mnie jakieś pięćset, może osiemset metrów. Dzwoniłem, już tu idzie. Elegancko. Trzecia para w tym sezonie. Usiadłem, żeby odpocząć, napić się kawy i analizowałem to, co tam nagrałem. No i bez kitu w pierwszym ujęciu widać, że drugi leży obok. I nie wiem, jak ja to zrobiłem, że go nie zauważyłem. No chyba dlatego, że się po prostu skupiłem na tym pierwszym i nie zdążyłem się rozejrzeć. Jest parka w moich rękach. Kręcę się tutaj jeszcze, jest pełno tropów. Może jeszcze coś wpadnie. Dasz bur.